Rekuperator DECO to coś więcej niż rekuperator. To komfort świeżego powietrza i pełna kontrola nad wentylacją Twojego domu. Usuwa nadmiar wilgoci i dwutlenku węgla, zapewniając zdrową atmosferę. Pracuje cicho. Jest energooszczędny i wydajny. Możesz używać go do jednego pomieszczenia lub z dodatkowymi nakładkami wentylować cały budynek. Rekuperator DECO nie tylko wygląda świetnie. Możesz dostosować jego osłonę do swojego wnętrza. Ale to, co najważniejsze, kryje się w środku. Powietrze napływa lewą stroną, a zużyte opuszcza pomieszczenie prawą stroną. Pod osłoną znajdują się filtry, które skutecznie oczyszczają nawiewane powietrze. Sercem urządzenia jest zaawansowany wymiennik entalpiczny przeciwprądowy. Taka technologia stosowana jest w profesjonalnych, dużych centralach wentylacyjnych. Odzyskuje ciepło i wilgoć, zapewniając energooszczędność i komfort. A dzięki kompaktowej konstrukcji montaż jest szybki i prosty. Wykonaj dwa otwory montażowe o średnicy sto sześćdziesiąt milimetrów, korzystając z wiertnicy. Aby ułatwić pracę, możesz użyć szablonu. Zamontuj kanały czerpni i wyrzutni, pamiętając o ich właściwym ułożeniu. Podłącz przewody wentylatorów i czujnika temperatury. Kanały mają teleskopową regulację długości i spadek trzy procent, by odprowadzać kondensat. Wsuń rekuperator w otwory i przymocuj kołkami. Możesz zamienić osłonę na rozdzielacz dwa razy sto dwadzieścia pięć milimetrów, jeśli chcesz wentylować kilka pomieszczeń. Włóż wymiennik i filtry. Zamocuj usztywnienie. Uszczelnij przestrzeń wokół kanałów pianką.
Zamontuj obudowy czerpni i wyrzutni. Na końcu zamknij osłonę wewnętrzną. Twój rekuperator jest już gotowy do pracy. Teraz dostarcza świeże, oczyszczone powietrze, usuwa wilgoć i dwutlenek węgla, odzyskuje ciepło i poprawia komfort w Twoim domu. Dzięki kompaktowej budowie i elastycznemu montażowi możesz go dopasować do każdego wnętrza. Opcjonalne nakładki pozwalają wentylować nie tylko jedno pomieszczenie, ale cały budynek. Cicha praca, wysoka wydajność i pełna kontrola. Wszystko po to, abyś oddychał lepszym powietrzem każdego dnia.